Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Farmer z Wielkopolski. Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale z hodowli królików. Witam was serdecznie po dwudniowej chwilowej nieobecności na kanale z racji tej, gdyż no nie miałem po prostu nagrane na zapas na kolejne 2 dni, które powinny w sumie odcinki i filmy być i w ogóle. Ale już mniejsza o to, powracam dalej, więc także drodzy widzowie, witam was serdecznie z hodowli królików, właśnie z młodych królików, które jak widzicie są przeniesione już tutaj do budynku. Już zresztą w poprzednim filmie z wyrzucania obornika, który w tym tygodniu żeście widzieli, a obiecywałem wam, że jeszcze w tym tygodniu się pojawi właśnie film sprawdzania i w ogóle z przenoszenia do budynku. No przenoszone, one już są przeniesione, więc także już nie będę przenosił drugi raz. Ja po prostu przenosiłem, zresztą widzieliście film Shorts, który był na kanale. No i także dzisiaj będę je po prostu sprawdział płeć, które są, bo się okazuje, że są niby 3 samice i jeden samiec, z tego co już sprawdziłem. Ale no wolę się upewnić bardziej, sprawdzić skutecznie i w ogóle upewnić się w 100%, który samiec, który samicą, czasami się nie pomyliłem, czy też nie. No i z racji tej, że dzisiaj mamy czwartek, no to dzisiaj ten film w czwartek, myślę, że o godzinie przed 21 zapewne będziecie oglądać, bo jeszcze muszę poprzątać, bo dopiero co wróciłem z drugiej pracy, z pierwszej i drugiej ogólnie już wróciłem. No i teraz jeszcze robota taka, że jechać po zielonkę na łąkę, no i pooprzątać. Więc no ten film będzie nie jakoś też długi, bo sprawdzę już poza kamerką, dla po prostu nagram i mniej więcej opowiem, który jest samicą, który samcem, więc także zapraszam do oglądania. Na samym wstępie pamiętajcie zostawić jak najwięcej ilości łapek w górę pod filmami, komentujcie też, udostępniajcie również innym. No i zapraszam na kanały standardowo podawane w opisie, jak i również na mojego TikToka. No i ja bez żadnego przedłużenia już zaczynam sprawdzać. Dosłownie chwila, moment i będą sprawdzone. No i słyszymy się już po sprawdzeniu. No i dobra, jestem po sprawdzeniu już właśnie tych tutaj młodych. Się okazuje jednak, że zaszła pomyłka co do mojego pierwszego sprawdzenia, co już sprawdzałem w niedzielę. No i generalnie się okazuje, że są jednak dwie samice, no i dwa samce z tych młodych. Jedna samica jest właśnie ta, tutaj biało-czarna, no i jedna samica jest z tych takim, co ma różne kolory na sierści, no i są dwa samce, dwie samiczki. Więc mam pewne, że teraz już w 100% się nie pomyliłem. Przede wszystkim lepiej sprawdziłem, bo w niedzielę no to nie dość, że mi się tu wierciły, jak były przenoszone. Pewnie trochę oburzone, zestresowane, no i dzisiaj no nie pozwoliły za bardzo znowu się sprawdzać. Ale no nic, ważne, że już są sprawdzone.
Więc no się okazuje, że tutaj z młodych, które mam, no to są dwie samiczki i dwa samce, więc także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No i teraz co do właśnie planów przenoszenia tychże młodych tutaj, które są. Te generalnie już za niedługo pójdą na sprzedaż. Jeszcze troszkę wolę je pochować, bo nie dość, że się koniec miesiąca zbliża, już koniec maja zaraz. <clears throat> No w sumie jeszcze niecałe półtora tygodnia dzisiaj licząc, no to przychodzi czerwiec. Myślę, że z początkiem czerwca będą wystawiane i na Facebooku, i na OLX-ie. No i będą wystawiane jeszcze raz. Dodatkowo będę udostępniał linki to, co mam już na sprzedaż, te, które są do tej pory. Więc serdecznie zachęcam do kontaktu, jeżeli ktoś już jest zainteresowany zakupem, czy jest ktoś tutaj z moich okolic, czy też nie, to śmiało zachęcam do pisania również na OLX-ie, bo ogłoszenie będzie podane w opisie do tego filmu. Postaram się dodać linka. Zarazem będzie też dzisiaj, będą posty na karcie społeczności, więc będę linkował po prostu stronę, żebyście mogli wejść i zobaczyć całe ogłoszenie, po jakiej cenie i tak dalej, i tak dalej. No jeżeli mi się nie uda sprzedać, czy tak, czy inaczej, no to będę czekał, no i się po prostu wybiorę na jarmark prędzej może. I może wtedy jak już się to uspokoi chwilowo, może ta ptasia grypa co panuje, no to z drugiej strony no wolałbym poczekać, chyba że już uda mi się sprzedać wcześniej, ale zobaczymy, co wyjdzie. Jeżeli mi się nie uda sprzedać do żniw, no to będę się musiał jakoś wybrać, czy coś zrobić, żeby je po prostu sprzedać. No bo z miniaturek już będę rezygnował, tak jak wspominałem. Jeszcze ostatnie zakoty w hodowli. Jeszcze jedna samica została do zakocenia, bo nie miałem ostatnio czasu kiedy, więc dopiero to się zacznie. No i tak myślę, że jeszcze w tym tygodniu, może na weekend prędzej zostanie ona, ta właśnie samica, która mi zagryzła przed majówką, to właśnie ta została do zakocenia. No i <clears throat> zakotów miniaturek jest na tyle. No i także co do tych miniaturek, no nie dość, że fajne są, ale z drugiej strony już mi się już nie będę chciał nigdy ich hodować. Na pewno już bym ich nigdy nie brał. Z racji tej, no sami widzicie, jakie miniaturki są duże, po prostu będę szukał większych ras, dużych ras, no i nad większą właśnie rozwojem hodowli królików będę się już teraz prędzej zastanawiał, więc tak czy inaczej z drugiej strony tak to wygląda. No natomiast u pozostałych co słychać, no to tak jak zresztą widzieliście, więc jutro na kanale zupełnie inny film. Dzisiaj o godzinie przed 21 będzie opublikowany, więc zapraszam i zachęcam do bycia na bieżąco, by się o tym przekonać. No i w tym filmie to będzie już na tyle. Dzięki serdecznie Wam za oglądanie tego filmu. To właśnie był film, co miało być jeszcze przenoszenie pierwsze do budynku. Tutaj, gdzie teraz są. Sprawdzenie płci, więc także no, będzie dodany tytuł jako przenoszenie do budynku.
Właśnie, czy to może przeniesione młode, sprawdzona płeć, no i ile samców, ile samic, więc taki będzie pewnie gdzieś tytuł filmu, więc zachęcam do oglądania, do bycia na bieżąco, bo już ponownie powracam. Będzie teraz dużo na zapas nagrywanych filmów i vlogów, jak i shorts, więc zachęcam jak najbardziej do bycia na bieżąco, by się o tym przekonać. A już jutro, z racji, że w piątek, że jutro piątek, no to na kanale będzie film właśnie z ogródka, co moja mama właśnie tam ma na ogródku. Wam coś więcej pokażę, bo ostatnio żeście widzieli mój. Więc no popadało ostatnio ładnie. Wczoraj pierwsze burze przeszły, więc akurat no też dosyć ładnie napadało. Więc teraz aby czekać na poprawę pogody, bo dzisiaj niestety bez słońca. Trochę bardziej zachmurzone niebo, ale mimo tego pogoda i tak była w miarę, więc pasowało, było co robić, no i jest przede wszystkim co robić. Więc do następnego odcinka. Pamiętajcie zostawić jak najwięcej ilości łapek w górę. Komentujcie, udostępniajcie również innym. No i zapraszam na nowe filmy, na kanały podawane w opisie, jak i na mojego TikToka, bo TikTok jeszcze w tym tygodniu nowy film się pojawi. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć.